Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, dzisiaj taki nietypowy odcinek, ponieważ zbliżają się święta, więc zapewne wielu z Was zastanawia się nad prezentami dla swoich najbliższych. Dlatego dziś chciałbym Państwu polecić kilka fajnych książek związanych właśnie ze światem motocykli. Te wszystkie trzy lektury, które dziś Państwu chciałbym zarekomendować, o nich mowa już była w odcinkach Mlecznej Drogi przy okazji omawiania sobie poszczególnych motocykli, ale z reguły wiem, że nie każdego interesuje na przykład Honda VTX, nie każdego interesuje Suzuki Bandit, więc może nie wszystkie te odcinki oglądaliście, a też tym samym nie słyszeliście właśnie o tychże właśnie książkach. Moi kochani, zaczniemy sobie od pierwszej książki. Jest to książka pod tytułem Najdłuższa podróż. Ja nie będę Wam opowiadał, pozwolę sobie tutaj zacytować z tyłu, co jest napisane i mam nadzieję, że to naprawdę Was zachęci do kupienia takiej lektury dla kogoś, kto jest Wam bliski i kto właśnie interesuje się podróżami motocyklowymi. Na 8. urodziny matka Emilio Scotto kupiła mu Atlas Świata. Powiedział wówczas matce, że kiedyś wyruszy w trasę, która będzie biec przez wszystkie kraje świata. Gdy był dorosły, dzięki zbiegowi przeznaczenia, karmy i szczęścia, dostał najbardziej niesamowitą maszynę. Motocykl, czarną Hondę 1100 Goldwing. To będzie mój bilet, aby zobaczyć świat, powiedział do siebie. Bez pieniędzy i kart kredytowych, bez doświadczenia w podróżowaniu, Emilio pożegnał się z rodziną, wskoczył na motocykl i skierował w nieznane. W ten sposób rozpoczęła się trwająca dekadę podróż, dzięki której zapisał się w księdze Guinnessa. Moi kochani, bardzo fajna lektura. Fantazji ze strony autora w tej książce naprawdę nie brakuje. Dlaczego tak mówię? Jeśli przeczytacie, to zapewne będziecie wiedzieć. Zresztą o tym kiedyś wspominałem. Także polecam Wam tę książkę, bo naprawdę czyta się ją fajnie. Kolejna bardzo ciekawa książka to Ubuntu niejakiej Heather Ellis. I tutaj również pozwolę sobie zacytować. Heather Ellis ma 28 lat i spokojne życie, ale podświadomie odczuwa niepohamowaną potrzebę zmiany. Pewnego dnia, odpoczywając w ogrodzie sąsiadów, doznaje cudownego przebłysku. Ogłasza wszystkim, że wyrusza na motocyklową wyprawę przez Afrykę. Mimo że nigdy wcześniej nie wybrała się w tak długodystansową eskapadę, ani nigdy nie postawiła stopy na obcym kontynencie, ten pomysł wydaje się jej po prostu słuszny.
Rok później przygoda Hitcher rozpoczyna się na dobre. W porcie w Durbanie odbiera swoją Yamahę TT600 i wyrusza w podróż życia. Przemierza urokliwe góry Ruwenzori i zdobywa Kilimandżaro. Na pustyniach północnej Kenii mierzy się z bandytami. Szczęśliwie zostaje ocalona przez rybaków z plemienia Turkana. Przybywa do słynnych, pływających wiosek na rzece Kongo, gdzie kosztuje egzotycznej potrawki, na której spożycie jeszcze kilka miesięcy wcześniej by się nie zdobyła. Dociera do targanej konfliktem plemiennym Ghany, gdzie musi udowadniać żołnierzom, że nie przewozi broni. Na swej drodze Hitcher spotyka lokalną ludność, która zaprasza ją nie tylko do swych domów, ale i do serc, pomagając zrozumieć uniwersalne przesłanie płynące z ducha Ubuntu, czyli jestem, bo ty jesteś. Gorąco Państwu polecam, naprawdę niesamowita powieść. Tony Halik, 180 tysięcy kilometrów przygody. Książka, która oczywiście nie jest związana z motocyklizmem, ale jest to książka stricte podróżnicza. Bardzo ciekawa, bardzo inspirująca, składająca się z naprawdę wielu bardzo krótkich rozdziałów, dlatego tą książkę gorąco polecam tym, którzy za bardzo czytać nie lubią, ponieważ nie zmęczycie się. Naprawdę dwie, trzy kartki, rozdział skończony. Można się tutaj dowiedzieć naprawdę wielu, wielu ciekawych rzeczy, także gorąco Wam ją polecam. I ostatnią lekturę, którą chciałbym dzisiaj Państwu polecić, jest to książka The Moment Collectors. Moi drodzy, ta książka akurat, którą dzierżę właśnie w dłoni, jest w języku angielskim. Jakiś czas temu, kiedy ją zamawiałem, chciałem zobaczyć, czy jest również polskojęzyczne wydanie. Nie znalazłem. Być może już się okazało. Jest to książka dosyć świeża. Także musicie sobie Państwo sprawdzić. I powiem Wam, że książka jest niesamowita, ponieważ kilkunastu autorów opisuje tutaj swoje przygody właśnie z podróży dookoła świata. I ta książka jest jakby początkiem do dalszej podróży. Dlaczego? Dlatego, że każdy rozdział kończy się takim przybliżeniem nam tego, kim tak naprawdę autor jest, czym w życiu się zajmuje i bardzo często później podane są tutaj informacje o książkach, które, przepraszam, ci autorzy napisali oraz filmach, które zrobili i które są dostępne między innymi też na YouTubie. Dlatego naprawdę ta książka jest mega, mega fajna. I to wszystko, moi kochani. Słuchajcie, no mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi będziecie mogli zrobić dla kogoś naprawdę fajny, ciekawy prezent świąteczny. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.